Witam was bardzo serdecznie w ósmym już odcinku. Ósmym?
Tak, w ósmym odcinku.
Ósmym odcinku naszego Let's Playa z Minecraft. I w tym odcinku zbudujemy pie- budę dla psa, a w ogóle mamy pieska. Zobaczcie, w ogrodzie jest. W ogrodzie, na polu. O, to był taki skurczybyk, ładny, nie? Tak, to jestem ja.
I zrobimy jeszcze ciasto, ciasto dniowe.
I zrobimy nim domek. I, a, i właśnie, zrobimy placek dyniowy, to jest placek.
Placek dniowy.
Placek dyniowy. Tym razem stoper włączyłem. To już jest dobrze. Yy, tak. Yy, tak. Yy, jak duża ta buda będzie? Duża, nie?
Mm, tak gdzieś.
Powiedzmy. Taka moja buda, no. Ech, ale spokojnie, w domu mieszkam normalnie. Na trzy wysokości.
Mhm.
Taka szopa. A dostanę łóżko?
Nie.
A chociaż wełenkę, że się nie będzie położyć?
No, nad wełną później pomyślimy.
A podłogę chociaż mi czymś wyłoży drewnem jakimś.
Yy, nie.
Dlaczego?
Musisz mieć gdzie zostawić odchody.
No to zrób mi kawałek takiego wychodka, no.
Jasne, będę na ciebie pieniądze wydawał.
<laughs> No jak to tak?
Drewno będę marnował.
No proszę.
No, pomyślimy, zobaczymy.
Spierdolę się. E, przepraszam. Z, zwalisz. <laughs> Przepraszam. <laughs> Upadniesz.
Co to za aluzja? Mój drogi kolego.
<laughs> Schodków może zabraknąć, chociaż może.
Zabraknie na bank. Nawet nie może. Auć.
<laughs>
O właśnie, żebym się zwalił.
Dyrt.
Po co? Ano racja, dirt.
Dyrt.
Tylko przejściowy.
No taki tam. <laughs> Jak budujemy budę. W domu nie widzieliście, ale budę zobaczcie na odcinku. Taki bonusik. Musisz przejść.
Mm, dobra. Mm, trzeba będzie tak... Jak się to kiedyś robiło?
Dalej.
Nie, po prostu trzeba będzie stawiać tak, potem usuwać go.
Dobrze. Znowu dyrt.
Mm.
Tak, niedaleko w ogóle jeszcze mamy tak, kilka psów jest jeszcze. Yy, krowy są. Ostatnio zauważyliśmy krowy. Jak wracaliśmy z jaskini. Yy, tak, mamy diaksy. Wiecie, jak to fajne uczucie znaleźć diaksa. Takiego... Mm, jak wysokie to będzie?
Mm, to właśnie zakończę na dwóch i, i tutaj dam szybę.
Dobrze, miał, miał światełko, tak?
Tak, żeby się nie musiał ci tam za dużo pochodni kłaść. Oszczędzać trzeba.
No bo po huk psu pochodnia, nie?
Mhm. Żeby sobie ogień podpalił.
Ale szyby nie będziesz mógł dać.
Będę.
No, będziesz musiał dać tego.
Co niby?
Yy, szkło, bo szyby nie...
A szkło!
Bo szyby nie możesz tam postawić.
Czy chodziło mi o szkło?
Dobrze. Yy, takie tam fejliki. Takie tam, wy nic nie widzicie, nie marudzicie.
To się wytnie.
To się wytnie. Tak, ostatnio było z jaskiń. Mieliśmy trochę problemy, ale będziemy instalować w końcu tego moda głupiego, przebrzydłego. Bo Rejmi nie ma, powiem wam, że całkiem, całkiem w porządku. Yy, jasne.
Przepraszam. Drobny problem. Powiem ci, że szybciej się niszczy nawet siekierą. Nie starczy mi na tysiąc procent schodków.
Ile mamy pięć schodków, a tu jest na...
Yy, na trzy. To bo... No nie, starczy, starczy.
Starczy. Na styk będzie. No dobra. Yy, tak, widzimy jak tu się męczysz. Na trzy, cztery.
Na cztery.
To starczy, na styk będzie.
Jeszcze dwa schodki się nie staną.
No właśnie tak.
A, postawiłem.
No widzę, jak postawiłeś. <laughs> Skurczybyku.
Genialnie.
O, o, noc się robi.
Trudno. Ja, ja się nocy nie boję.
W przeciwieństwie do pewnego osobnika, który nazywa się Staszek, yy, Franek, przepraszam.
Nim to...
Jest! Udało się.
O nim to inne pogłoski chodzą. Wrócimy się teraz.
Zaszybić to trzeba. Tego kobla. Te dwa koble jeszcze. Trzy nawet, ba. Tak, mamy żelazo. Oczywiście diaksy przerzucimy na stół. Będzie zapotrzebowanie na stół do enchantingu.
Nie. Jeszcze dalej. No jeden.
Jeden. Dobrze. To jest starczy na schody, trzeba robić.
No to my się zobaczymy, jak będziemy już kończyli budowę.
E, tak, kiedy już będzie na wykończeniu. E, zaraz się spotkamy. Witam was ponownie po przerwie. E, I e, tak, już jesteśmy przy końcu budowy tego naszego, na, mojej budy tak naprawdę. E, tak, takie prace wykończeniowe, wykończeniowe. E, szkło się przetapia. E, szkło, e, piasek się tapia na szkło. I trzeba dokończyć tutaj tak to. Oświetlić jeszcze od środka, dostanę wyłękę na ten. Normalnie na bogato. Tak, trzeba to rozświetlić wszystko. Yy, hacjentę moją. Tu, tu, tu. A właśnie, jeszcze schodki trzeba dorobić. I dorób do tego dużego, już nie musisz robić tych.
Hasz, tak.
Tak, do tego, no. Tylko
Czy ono tak się ułoży? Nie.
nie o to chodziło.
Wiem, o co ci chodziło już. No wiem, kilofem drewna.
Kilofem. <laughs>
Ska skaczący ten...
Tańcuję. Tańczący mamy, dyszący. Nie. Nie, tak.
Tak.
No to się, zobacz jak to się odwróciło.
No dobrze się odwróciło.
Chyba nie.
Chyba tak.
No zobacz, że nie. Źle.
Czemu?
No, jak czemu? Jakieś głupie pytanie. Rzecz w dupsko mać! Wieło wyjebało i...
Te klipery są niewidzialne?
Nie mam pojęcia.
Drugi kliper, którego nie widzieliśmy.
Kutas... I kutas się podkradł do nas. Wiesz co, to trzeba rozświetlić, bo to jest za ciemno teraz w tym momencie.
Ale...
Ja bym się schował, przespałbym się po prostu w tym momencie, bo to nie jest chyba za rozsądne budowanie po nocach.
Jest.
Bardzo.
Jeden z najrozsądniejszych rzeczy, jakie znam. W tej chwili.
No o, właśnie. I tak samo tutaj zrobię. Ja. Z shiftem. Wtedy nie spadniesz z klocka.
Puścił.
W ogóle nie kliknąłeś tego shifta.
Kliknąłem.
Drewno nie ma. Już nie ma. Chociaż może mamy jakieś drewno. Tak, ja oczywiście pilnuję czasu. Ups.
O,
Yy. Ja bym coś zjadł na twoim miejscu.
no tak.
Nie skacz, bo umrzesz w własnym domu. Zamknij drzwi. Drzwi! Zamykaj.
Mamy jaskinię pod domem.
A zapomniałem o tym. I się fajnie, że jakieś tam...
No nie, no.
Masz drewna. Tylko czy odcień odpowiedni.
Ile szkieletów?
Ja bym coś zjadł na twoim miejscu, co żebyś się leczył trochę. Nie masz żadnego żarcia, masz steki. Powinieneś mieć chyba.
Tak, spaliły się.
A rzeczywiście. Ciastka. Żebyś trochę poleczyć, bo nic się nie leczymy. I poczekaj, nie wychodź z domu, bo się źle skończy. Z łopatą, <laughs> już go spadłem, tak? Tu masz crafting. Masz patyczki. Będzie miecz. Jajkowy miecz, no co? Dobry miecz. Yy, pilnuję czasu.
Się wyposażę w niego.
Bo tam nie my rozświetlaliśmy dom, więc my nie wiemy. Trzeba zbadać te piętra nasze.
Tu pewnie. Czyż nie?
A tam w rogu? Bo tam ten róg przecież jest, on jest nieoświetlony, ten róg. Ten tutaj róg, on jest oświetlony.
Wiem, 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 ale na razie nie idę tam.
Że na górze nikogo nie było.
Mam miecz.
No i creeper na łeb.
Pająk.
Pajajająk.
Nie idę się z nim bić.
Nie lubisz pajajająków?
Nie.
Jak tam stoimy z czasem?
Yy, mam jeszcze chwilę.
Jak wiemy, że czas rzecz święta.
Dobra. Yy,
Wyszło to trochę jak siedzenie, ale poprawimy to tak. Teraz piękny dom.
chyba nie, coś, nie, coś jest nie tak.
To, a nie, czemu jest nie tak?
Bo tam masz... Zobacz, tam masz postawiony.
Aha, aha.
Patrz, tam jest schodek jeszcze jeden.
Wiem, widzę, widzę właśnie. Się w jeden cały zrobiło w jedno drewno.
Tutaj masz schodek postawiony. Tutaj musisz schodek, schodek postawić. O, i tutaj schodek postawisz musisz.
Nie tak.
Do boku. Do boku.
Nie!
No, y, z shiftem. Ojej, klawiszologia ci się da. Starzejesz się.
To zdecydowanie.
Do boku. No.
Zdecydowanie się starzeje.
Nie wzięliśmy tego z domu.
Ale wziąłem drewno.
Ale szkła nie wziąłeś.
Drewno mnie... A nie dobrze, nie tutaj.
Ja. Szkło musi być.
Najpierw ci jeszcze wykończę trochę bardziej ten środek.
I trzeba zadirtować ten, ten.
Tak.
Przytulnie jeszcze jakieś pochodnie postawić w środku. I jeszcze zadirtujemy tamto, bo takie dziury być nie mogą. Dobra, to już chyba tyle z tego, co wyjdzie. W naszym następnym odcinku y, pokażemy to wszystko, co tam zbudowaliśmy. Y, I no żegnamy się. Na razie.
Do widzenia.